Więc tak. Co się działo aktualnie? Ja, jako dziennikarz, wpadłem na trop tak zwanej grodziskiej bestii. W pomocy w odnalezieniu jej pomaga mi ten oto tutaj łowca. Niestety bestia okazała się silniejsza niż my, no, a tym bardziej łowca, a co dopiero ja. Więc dlatego musimy połączyć siły i ja z dziennikarzyny muszę zmienić się znowu w łowcę. Łowca.
Tak?
Come here. Los, los, los.
Okej. Panowie, dzien dziennikarzem jesteś, tak?
No, no.
Mianuję ciebie zastępczym łowcą. Będziesz teraz ode mnie ze mną tropił bestię grodziską.
Dziękuję.
Proszę bardzo, trzymaj broń.
Dziękuję. Dziękuję, że oddałeś mi moją broń, to przede wszystkim. A po drugie, wiedz, że kiedyś też byłem łowcą. Ale to były dawne czasy. Dawny łowca jednak wróci. Dobra.
Co tam, Karmeli?
A nic, sprawdzam moją broń.
Dobra, jest, nie sprawa. Widziałeś gdzieś kiedyś bestię?
Yy, czyli co?
Widziałeś gdzieś bestię?
Yy, no nie, no jak żeśmy uciekali, no to już nie widziałem jej, za szybko żeś biegł.
Ale musiałeś...
Mi jako dawnemu łowcy nie, nie wypada uciekać. Ja strzelam, a jej nie myślę. Ale po co to wziąłeś?
Bo tu jest bestia, blisko nas.
Skąd wiesz to?
Bo wiem, potropię ją już cztery tygodnie.
Mhm. Cały czas w tym lesie?
Tak. Chodźmy na. Tam jest bestia.
Ale skąd to wiesz?
Wiem, bo tu wczoraj byłem o dwudziestej trzeciej trzydzieści i widziałem ją.
A już to mówiłeś, dobra, idziemy. Los, los, los. Ty zobacz, zobacz, kurwa, to chyba bestia. No. Poczekaj, zobacz, poczekaj, zobacz. Może być, dobra, i chodź, chodź. Bierzemy go z, z gościa, z pakiem.
Stop, don't, don't, stop, stop. I don't speak Polish, I don't speak Polish, you know this?
Co ty jesteś? Co to, co jest? No?
It's fucking Animal Planet!
What's your name? What's your name?
I don't speak Polish.
Jak się nazywasz? Jak się nazywasz?
Stop, stop, stop. What's your name? What's your name?
I don't have money, I don't have money.
No, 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 no problem, no problem.
Release me, don't, don't shot.
Come on, come on, come on, come on, please, come on.
Don't come, don't come.
Come on, come on.
It's fucking Polish kid.
Come.
Don't.
You see the monster, you know. Bijou monster, potwór.
Don't shot me, don't shot me, I'm tourist.
No. You see the monster?
Uh, monster, monster, uh, drink, drink, monster?
No, no, weź mu wytłumacz, bo ja nie wytrzymię.
No, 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 no.
No, no, penachin, I don't need penachin.
I don't. Come on, come on, come on, please.
No, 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 no. Oh, no, no, no.
Come on, please. I don't say that. Uh, I forest in the best, beast, best.
Forest, yeah, yeah, yeah. Polish forest is the best. I like this, I like.
I like this, tak?
No, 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 no,
I like,
I
słuchaj,
I like,
put.
no.
I, I see, I,
No, you tourist, no tourist.
I.
Monster, monster, werewolf,
Don't shot me, don't shot me.
No, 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 no.
werewolf.
Monster in the big, in the
Wolf?
No, big monster, Godzilla, Godzilla.
big monster, Godzilla, Godzilla, big video.
Polish Godzilla.
Da,
Godzilla!
No, jo, no.
da, da. Masz, you can information, information.
Godzilla! Ah! Information, uh, Godzilla.
Yes, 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 information, information, Godzilla.
Yeah, money for information.
Okej, okej, okej.
No daj mu, słuchaj, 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 poczekaj, daj mu dziesięć złotych, no nawet nie wiem, czy on wie, ile to jest ten.
Tourist Polish key. Jesteś pojebanie, kiedy ja kurwa po polsku mówię.
O te skurwysynie pierdolone!
No, gdyby nie ta burza śnieżna, to byśmy gnoja dogonili.
No.
No, a tak to strzeliłeś chociaż do niego? Widziałem, że go trafiłeś, no ale co, co, co to?
Dwa razy w nogę.
Jak w nogę.
W nogę.
A oddałeś strzał ostrzegawczy?
Tak, dałem. Trzy razy.
Przyda... Nie wiem, to dziwne. Ale słuchaj, to, to jedyne dobre, że nie mój portfel zajebał, to jest dobre.
Ale mój zajebał.
No właśnie. To yy, podsumujmy. Aktualnie gonimy bestię, a w środku lasu, gdzieś w dupie, nam jakiś chłop, który mówi I'm Polish, I'm Polish, I'm not Polish, I'm not speak English. No to tego, nagle nam kradnie portfel, więc aktualnie szukamy i potwora, i złodzieja.
Tak.
A jeżeli potwór to złodziej?
E, też tak może być, ale nie wiem.
No właśnie.
Może ten, co Grodzisk ukradł tą księgarnię, to może on.
No, a może ten, co Grodzisk ukradł.
No właśnie. A, kurwa. Trzeba to sprawdzić.
Ale mamy broń, musimy, ale słuchaj, zobacz, zobacz na to. Jak my go tam znajdziemy? Przecież to są, to są krzaki, człowieku.
Znajdziemy go. Znajdę go.
Znajdziesz go, a już wpadaj na trop, wąchaj.
Już wiem gdzie.
Znaczy wiesz, wąchaj w sensie przenośnym. Zrób swój, użyj swojego instynktu łowcy.
Tam.
Jesteś pewien? Przecież tam nic nie ma.
Na stówę.
Dobra, prowadź.